No tak, no Piast Gliwice to jest też jeden z tych zespołów, które są kandydatem do awansu na powrót, bo to jest spadkowicz z Ekstraklasy, wiadomo. Dużo zawodników zostało, większość została z tych zawodników, którzy grali w Ekstraklasie. Jest to mocny zespół, ich priorytetem jest awans, także tutaj no, czeka nas niezmiernie trudne zadanie. No, mówię, jakikolwiek punkt stamtąd jak przywieziemy, to będzie to sukces. No, my cieszymy się, że zdobyliśmy trzy punkty po ciężkiej walce i po ciężkim meczu, który kosztował nas no, niesamowicie dużo sił. I teraz ja mam problem, bo muszę doprowadzić zawodników do, me, do meczu w Gliwicach, a gramy w piątek, a przemęczeni są. Wiadomo, że niektórzy też byli i nie do końca przygotowani, także no naprawdę ciężko, ciężko. Do tego jeszcze problemy organizacyjne, takie jak o brak witamin, odżywek, brak odnowy biologicznej. No dzisiaj staram się załatwić od rana basen. Basen będziemy mieli, no ale chciałem załatwić też i, i, i zabiegi. Niestety, no, no dziwię się, że tutaj w naszym mieście jeden klub, a takie problemy, że za wszystko musimy płacić, gdzie wiadomo jaka sytuacja w klubie. Nie ma takiej, takiej troszeczkę, troszeczkę, no jakby to powiedzieć, no żeby tak każdy przymknął oczy dla nas, żeby nam pomagali, a tak jakoś to idzie wszystko nam pod kurtkę. Od początku mam takie same problemy i, i z zawodnikami, i z przyjściem, i z kadrą. No nie jest to, no, no nie układa się tak po mojej myśli, jak ja bym sobie y, chciał. Tak samo dotyczy to zawodników, choćby ten Wasilewski, no jest to smutne i, i no, trochę koncepcję mi miesza. Ale cóż, no, w trudnych warunkach się sukcesy rodzą.